Cześć, z tej strony Antek, witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie. Dzisiaj chciałem zapowiedzieć drugi cykl męskiej trójki, a w niej chciałem poruszyć temat samca alfa. Na grafice widnieją konkretne daty, kiedy ukaże się męska trójka, ogółem co środę. W pierwszym odcinku opowiem, kim jest samiec alfa i jakie desygnaty tworzą jego obraz. W drugim odcinku porównamy samca alfa z całą resztą. Postaram się tutaj przedstawić Wam kilka przykładów z życia, które dość precyzyjnie zobrazują nam różnicę. W ostatnim odcinku podsumujemy materiał. Postaram się odpowiedzieć na pytanie, jaki wpływ na nasze życie ma postępowanie według wzorców samca alfa i czy warto po niektóre z nich sięgnąć. Ponadto odpowiem na pytanie, czy samcem alfa się rodzimy, czy też się nim stajemy. Zapraszam serdecznie.